Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave93. Filmów troszkę mniej teraz jest, dlatego że no jak słyszycie, choroba mnie rozwaliła. Cholerne grypsko. Ale mówię, coś dla was nagram, bo tam kilka aktualizacji jest. Nagrywam, jak widzicie, z mojego pokoiku, w którym mało już teraz przebywam. Ze względu na to, że już praktycznie w farminga nie gram, bo nie mam po prostu czym. Dlaczego? Dlatego, że rozwaliła mi się najważniejsza rzecz w farmingu, czyli joystick, ten Thrustmaster Farmstick. A że już było po gwarancji, no i części zamiennych nie ma, no to muszę kupić po prostu następny. I co tutaj? Tutaj mam aktualizację taką, że Belarus, Auto Belarus 425 został oficjalnie zarejestrowany. Już jest wszystko legal. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy z tego powodu. Zobaczcie. Tutaj mam tablicę. Belarusik będzie miał TKIH 4FF. Miałem do wyboru literki od 4 do 9. Wybrałem sobie 4. Dlaczego? Bo on jest z 84 roku. I mamy tablicę. Tutaj mamy już, zobaczcie, dowodzik. Jest wszystko zarejestrowane. Belarus 425. I jest wszystko legit, tylko teraz tablicę musimy zamontować, ale to na pewno nie dzisiaj. Tutaj zobaczcie, co też chcę Wam pokazać. Ostatnio naklejki dla pewnego jegomościa bardzo znanego też pomogłem zdobyć, pomogłem zrobić tak jak sobie wymarzył. Zobaczycie na jego kanale. Dzisiaj też, dzisiaj zobaczycie. A tutaj już są naklejki również dla mnie. Tu mamy naklejeczki do renóweczki. O. Ze zgodnością z oryginałem. Takie jak były, takie będą oryginalnie. Lewa, prawa. Zobaczcie. A, kurde. Poleciało. Przeglądzik. Belarusik przeszedł znakomicie. Żadnych tam doczepek, hamulce, wszystko luks. Wszystkie dane techniczne zostały wprowadzone, wbite w dowodzik. No i tu już mamy naklejeczki dla naszego właśnie Belaruska.
Zobaczcie, mam dwa komplety tych naklejek, tak się koledze zrobiło. Zobaczcie, oryginalne auto i Belarus 425 będzie robiony na oryginał. Tak wam mówiłem, jednak zostajemy przy oryginale. Oczywiście tylko z zewnątrz. Wewnątrz będzie to całkiem inny, przerobiony traktor. Także ja sobie to zwinę i zaraz idziemy dalej z tematem. Ale żeby iść z tematem dalej, to jak widzicie, musiałem się dość ciepło ubrać ze względu na chorobę i ze względu na pogodę. Ta pogoda to już mnie, powiem wam, dobija. Dlaczego? Ano dlatego. Dopiero co były roztopy. Dopiero co wywoziliśmy śnieg na zewnątrz, tam na pole, żeby stopniał. Jeszcze do wczoraj była tu goła ziemia. Elegancko, goły beton. Dzisiaj mamy śnieg. <coughs> Wybaczcie, ale no niestety tak jest. Tutaj stoi nasz Rusinek kochany. Co tu mam wam powiedzieć? Tak, ja jadąc na przegląd, na wolnych obrotach zaczęły mi koła tak, wiecie, na drodze latać, nie? Ale zadziwiło mnie to, że jak dałem mu gaz w podłogę, to koła przestawały latać. Zacząłem szukać, o co tu chodzi do jasnej anielki. Ale żeby wam powiedzieć, o co chodzi, to musimy podnieść maskę. I teraz słuchajcie, jaki jest myk. Tu mamy serwo mechanizm. To jest ten układ kierowniczy. I mamy dwa zawory tutaj. Ten zawór to jest zawór ciśnieniowy. Tego nie ruszamy, jak widzicie, jest oryginalnie zaplombowany. Natomiast ten zawór to jest zawór neutralny. To jest zawór regulacji neutralnego, tam położenia, coś takiego. I zacząłem drążyć temat. O co tu chodzi, nie? Bo był taki problem po wymianie pompy, że kierownica dochodziła do martwego punktu, czyli do końca. Na przykład w lewo czy w prawo skręcaliśmy i żeby ją odbić, trzeba było ją szarpnąć. Takie, wiecie, szarpnięcie trzeba było zrobić, nie? Bo nie chciała po prostu, jakby to powiedzieć, sama się odbić. Nie chciała tak, wiecie, płynnie chodzić lewo, prawo. Drugi był feler taki, że podczas odpalania, jak koła były w takiej pozycji, on sam skręcał. Podczas odpalenia potrafił sam skręcić lekko lewo lub prawo. Zacząłem dochodzić, co tu jest grane.
I takie instrukcje tam poznajdywałem właśnie od tych T40. No i ChatGPT też podpytałem, o co chodzi i wskazał na to. To jest ten zawór neutralu. Odkręciłem, bo tu jest nakrętka. To znaczy tak, tu mamy taką nakrętkę, taką wiecie, osłaniającą. Podkładka, nakrętka kontrująca, podkładka. I ten zawór ja sobie cały wykręciłem, on jest taki długachny. A on był wkręcony na siłę praktycznie na zero. I to powodowało ten feler myszkujących kół na wolnych obrotach. Dlaczego? Dlatego, że jak padała im pompa hydrauliczna we Francji, zaczęło słabnąć wspomaganie, tak? Oni zaczęli tym zaworem podkręcać. Zwiększali niby tam ciśnienie, coś tego. Tylko że ja jak wymieniłem pompę, to efekt był odwrotny. Blokowało mi przepływ oleju. Kasowało luz na zero i potem ten układ, cały serwomechanizm zgłupiał, bo on chciał nadrobić te, wiecie, latanie. I dlatego tak lewo-prawo zaczął rzucać. I co zrobiłem? Wyregulowałem luz neutralny na nim. Wykręciłem go około 4 cm, żeby ten luz wyregulować. Dlaczego? Dlaczego tyle? Ponieważ układ ten jest taki specyficzny, nie? I na kierownicy nie może być 100% bez luzu, czyli na przykład ruszymy milimetr kierownicą i już koła się ruszają. Tak było tutaj i to jest złe niestety. No w tych ciągnikach, tak? Ja nie mówię o wszystkich, tylko w tych. Musi mieć kierownica te 2-3 mm luzu lewo-prawo i dopiero wtedy będzie ok. I ja tak tu zrobiłem. Wykręcałem do skutku, patrzyłem, oczywiście na odpalonym silniku to trzeba patrzeć. Do skutku regulowałem, regulowałem, wykręcałem, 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 aż się ten leciutki luzik, tak 2-3 mm, od 2 do 4 to jest dopuszczalny luzik na kierownicy, lewo, prawo, i dopiero ten układ zaczął w porządku działać. Skończyło się. Kierowanie same, wiecie, same koła się skręcały po odpaleniu, nie ma już tego. Chodzą płynnie, skręcanie, czy na postoju, czy podczas jazdy, lewo, prawo. Nic mi się nie blokuje w położeniach, wiecie, takich krańcowych. I przestały koła myszkować. Po jeździe na asfalcie na szóstkę sobie wbijam. Nawet na wolnych obrotach, specjalnie po dziurach jeździłem po tym. I kurde nic. Koła idą proste jak na orbitrolu.
Uważam to po prostu za sukces, za poznawanie nowego traktora, tak? Poznawanie nowych, kurde, rozwiązań. Ale co najlepsze wam powiem, że na Ukrainie i w Rosji są dostępne zestawy wspomagań na Orbitrol do tego traktora. Wywalacie tutaj tą ośkę. Tutaj jest całe mocowanie i Orbitrol tu wkładacie i łączycie tylko z tym krzyżakiem. Dostajemy pompę tandemową. Mamy dwie pompy sprzężone razem. Nie wiem, jak oni to upchali, po prostu nie wiem, czy ten filtr jakoś też się przemieszcza, nie wiem. Widziałem ten montaż po prostu, że... Ale nie widziałem, jak filtr montowali, tylko tą pompę. Pompa tandemowa jest jedna pompa tu, druga tu. Tu jest jeden otwór zaślepiony po prostu w tym wyjściu, tylko ciśnie na podnośnik, a druga pompa ciśnie na Orbitrol. Dostajemy tego wąsa nowego, dostajemy drążek łączący dwa koła, siłownik, węże, mocowanie do mostu i tutaj z tej strony mamy siłownik. Do tego nowego wąsa mamy drążek łączący dwa przednie koła, dwie pompy, no pompa tandemowa jest NS32 i NS chyba 10 na wspomaganie. Wszystkie węże, Orbitrol, wszystko, wszystko, wszystko. Dodatkowy zbiornik jeszcze na olej, bo to sobie olej ciągnie osobny. I taki zestaw tam u nich kosztuje 1500 zł. Tylko jak to sprowadzić do Polski, tego nie wiem. Zaraz wam pokażę, jak działa to wspomaganie teraz. Zaraz zobaczymy. Bierzemy świecę, zobaczymy, jak dzisiaj odpali, bo dzisiaj już na minusie było. Zobaczymy, jak to nam zajarzy ten Rusłan. No grzej się, grzej się, dziadku. Zobaczcie. Jeszcze muszę sobie założyć gałkę na kierownicy. Zobaczcie, jak się teraz kręci. I podczas odpalania nic się nie przekręca, nic się samo nie skręca. A tak czasami, kurde, potrafiło. I tu jak doszło do takiej pozycji, no nie? Czy w lewo, czy w prawo, to potem musiałem takie szarpnięcie kierownicą zrobić. Bo inaczej nie szło tego odblokować. A teraz zobaczcie. Jak Orbitrol.
Do prawego i do lewego. Szyby przed przeglądem, jeszcze zanim pojechałem, to sobie wymyłem na tip-top. A tu już o, całe zapyziało od zewnątrz, bo muszę wymyślić jakieś nakładki tu na koła, na te błotniki. Także uważam, że jest ogarnięte. Mam jeden wyciek silnika i on był od samego początku i już znalazłem, gdzie on jest dzięki kamerce endoskopowej, którą posiadam. Tutaj na śrubie, co trzyma ten tryb napędu pompy. Trzeba będzie ją zobaczyć, odkręcić, zobaczyć, czy tam jest jakiś zymering, czy uszczelka może, nie wiem. Musimy zobaczyć to. Ale chcę Wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Nowy nabytek, zabytek, który dojechał wczoraj. Był zakupiony, można powiedzieć, na spontanie w zupełnym przypadku. Zaraz Wam pokażę. A, no i jeszcze aktualizacja. Motocykl, ten Romet został sprzedany, pojechał tam niecałe 40 km ode mnie. Została jeszcze ta hala, jak ktoś chce, niech się zgłasza w mailu lub na fanpage'u. Ja tam podam swój numer telefonu i można się do mnie odezwać w sprawie zakupu. Tak powiedziałem, 6000 zł. Cały komplet po prostu sobie zmontować i tyle. A my idziemy teraz do tego nowego nabytku. Nagrałem wczoraj kilka filmów z tego. Niestety mój telefon sfiksował i wszystkie filmy są uszkodzone, dlatego nic wam niestety nie wrzucę, jak był podpięty ten nabytek do Belarusa. A tak filmy fajne nagrałem telefonem, mówię, to sobie wrzucę do filmu takiego ogólnego i niestety szlak je trafił. No cóż, życie. Z tą elektroniką to niestety tak jest. Także idziemy, zobaczycie, co to Dave kupił na spontanie, kurde, przez zupełny przypadek. <laughs> I możecie się śmiać albo nie, ale to naprawdę był przypadek. To było tak, kumpel pojechał kupić kosiarkę rotacyjną i brony, trójki rozkładane, i dzwoni do mnie, mówi: słuchaj, jest Kultywator na sprzedaż jeszcze, bo tam gościu, starszy pan likwidował gospodarkę. Pyta się, czy nie chce. Mówię, kurde, za ile? No tyle i tyle. Dobra, jadę. 5 km od domu. Pojechałem, obejrzałem, bo on tam był też. Mówię, biorę go. Pojechałem, tylko przyczepkę wziąłem i przywieźliśmy go z tatą. Jest to kultywator Unia Grudziądz 2,1 metra 14 łap. Jak widzicie, w oryginalnym <laughs> lakierze jeszcze on po prostu jest taki przytegowany brudem, bo on stał w stodole ostatnie kilka lat, bo tam starszy pan zrezygnował z gospodarki, z uprawy. No i ten po prostu odstawił te maszyny. No tak widzicie, nawet te tablice się ostały oryginalne, ostrzegawcze. Mocowanie do wałka. Wałek, jak widzicie, już jest ten mój założony, jest idealny. Dosłownie na szerokość, bo to jest też 2,1 metra. Zobaczcie, nawet nie wystaje poza obrys kultywatora. Idealnie to będzie się zgrywać. No i do niego jeszcze dojdą te brony tutaj. To wszystko będzie sprzężone ze sobą, pomalowane na jeden kolor, bo go sobie odnowimy na wiosnę. No i będzie pracował z Belarusem. Taki, wiecie, po orce, po tym będzie równał właśnie tym zestawem. Co tutaj było? Tak, musiałem sobie podokręcać kilka tych tutaj rapek, bo były po prostu popuszczone, ale wszystkie śruby elegancko, bez żadnego ale. Nie było tutaj tego zamykania jednego z jednej strony. No i już jest, bo ja taki miałem na części po prostu poszedł. No taki kultywator to było takie podziargane na ramię trochę było właśnie z Unii Grudziądz, tylko tutaj mamy oryginalne te profile, a tam były jakieś spawane cełowniki. No i to my rozebrali, w końcu leży tam z tyłu na części. Z niego miał być robiony kultywator do 60 naprzód, do Tuza, nie wiem czy pamiętacie. Taki był plan. Wzięliśmy jedną część właśnie z niego, to zamykanie. I tutaj sobie zrobiłem takie, bo one miały oryginalne otwory na blokadę, no to sobie zrobiłem tutaj z tych zawleczek do odciągów z jednej i z drugiej strony. Jedyne co będziemy musieli z tatą zrobić to, no niestety to cięgło tutaj jest za krótkie, bo tata przerobił je do tego. Gdyby ono było oryginalne, to by siadło na oryginalne rozwiązania. Natomiast my to zrobimy tak, że nakrętki nowe spawamy tutaj w te otwory i te śruby wykorzystamy tutaj, co są oryginalne. Tu będzie cięgło zamontowane i tutaj na tej tutaj części, na tym wsporniku musimy sobie uszy dospawać i zamocować tutaj to cięgło łączące.
O, tutaj elegancko wszystko jest. Tablicę można sobie przełożyć tak czy tak, w zależności jak to się dzieje. Weźcie mi powiedzcie, jak to jest, bo tata mój mówi, że pamięta, że te tablice to się na zewnątrz wystawiało, jak się po drodze jechało. Nie wiem jak tam jest, bo ja nigdy takiego czegoś nie miałem, nie? No i co? Koła bez luzu, bez żadnych, kurde, tutaj nawet skrobaki są oryginalne, tylko tu korbki nie było. Z tamtej strony korbka jest oryginalna, tutaj nie było korbki. Ale ja już sobie korbkę zrobiłem swoją. Korbkę, kurde, od tego też, od tego starego tam, tylko że on miał takie, wiecie, rurki pozakładane. Ale pasują. Pasują, przewierciłem dziurę, założyłem zawleczkę i pasuje wszystko. I pasuje również zabezpieczenie. No i tak będzie on odnawiany, bo to jest w oryginale jeszcze nie malowany. Przynajmniej ja tu nie widzę, żeby on był malowany. Zobaczcie. Po wytarciach. Tu ma oryginalną tabliczkę znamionową. Ale ja z tej tabliczki nic nie potrafię wyczytać. Także nie wiem. Dajcie znać, czy on taki powinien być w oryginale, czy kurde. Ale nie widzę, żeby on był malowany na jakiś, nie wiem, kolor inny. Zobaczcie tutaj. Myślę, że to będzie jeszcze oryginał. Te rabki niepourywane, nic nie popękane, te jeszcze, te na dole, te dłuta jeszcze są oryginalne. Można je odwrócić, bo z drugiej strony nigdy nie było odwrócone. No widać, że maszyna niewypracowana, kosztowała mnie tyle, co takie lepsze zakupy w Lidlu czy w Biedronce, nie? Także zakup uważam za udany, wystarczający do Belaruska. Tutaj Wam wstawię zdjęcie, jak on się z tym prezentował. Ten agent natomiast jest już też sprzedany, jedzie do kolegi, do kompletu do John Deere'a, do Mikołaja. Postanowił, zdecydował się też zakupić do tego, do John Deere'ka, do tego co kupił ode mnie, również ten agregat, także jedzie do niego. Tylko no już myśleliśmy, że będzie pogoda luks, że przyjadą, bo czekaliśmy na te roztopy, a tu powrotem śniegiem dowaliło. No i wiecie, na spokojnie, odebrać zdążą. Także tak, ten kultywatorek już musimy go odmalować po prostu i będzie to jako, jakby wam to powiedzieć, ozdoba. Po prostu będzie to ozdoba gospodarstwa, bo to jest kultywator, który mój tata Robił ponad, o, teraz już będzie ponad 50 lat temu do Zetora K25 i on ma dożywocie. Będzie po prostu jako ozdoba ogródka. Natomiast ten przejmuje stery. Tak mówię, jest sprzężony właśnie z tym wałkiem, plus jeszcze brony dojdą do niego na tył, także będzie taki zestaw uprawowy po orce. No za te pieniądze mówię, no żal byłoby go nie wziąć jeszcze w takim stanie, w jakim on jest. Dlatego jest. Pługa poszukuję, mogę wam powiedzieć od razu, pługa poszukuję, może ktoś z was ma coś. Trzyskibowy, tam maksymalnie 3 razy 40 na skibę, żeby było. Nie musi mieć zabezpieczenia non-stop. Może być zrywalne, może być bez, byle nie polski. Od razu mówię, byle nie polski, nie Unia Grudziądz, ani nic z tych rzemiosł, po prostu daję sobie z tym spokój. Po wypróbowaniu tych pługów wszystkich, które miałem, Kronę, Overum, czy Kverneland, czy coś w tym stylu, to co miałem do tej pory, te zagony, to nie chcę, po prostu już nie chcę żadnego polskiego. Tu wiem, że ustawię i to będzie orać, a polskie to łajno skręcone w bok. No wiadomo, że wszystko zależy od ziemi, ale na moją ziemię się to nie sprawdzi, także jakby ktoś miał coś zagranicznego, zagonowego, trzy skiby, to niech da znać w komentarzu. Może się odezwać też prywatnie, bo poszukuję właśnie jeszcze tego pługa, a grubera będziemy szukać natomiast już latem, no może po żniwach nawet. Gruberka jakiegoś kupię do MTZ, do tego Belarusa, nie MTZ. To nie jest MTZ. Myli mi się. Także choć jeszcze się zastanawiam, może talerzówkę jaką kupię, zobaczymy, ale wolałbym gruberek kupić jakiś mały do niego. Taki jakiś nawet 2 metry. Tak, żeby tylko koła zabierało. Czy 1,8, zobaczymy. Tak, żeby to po prostu zrobiło robotę i tyle. Także cóż, na dzisiaj to by było tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.